Hej, witajcie, z tej strony ja, Panda. To jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj, yy, no, mówiłem, że nagram niby w poniedziałek, ale no nie wiem, wzięło mnie na sobotę, yy, akurat wolny dzień. Yy, no więc co? Yy, dzisiaj będziemy nagrywać taką jakby ferajnę i z Awokado Man. Gdzie jesteś, Awokado? Nie widzę cię.
Ej.
Co? Gdzie tutaj?
Za tobą. Za tobą.
Nie widzę cię.
Czemu ty u mnie latasz?
Nie latam. Ja jest...
O.
O, o, tu, jeju! O, no, jak wiecie, awokado zawsze się gdzieś pojawia.
Ej, byłem tam.
Y, co nie, no pewnie się z, z, zastanawiacie, no y, ja po prostu nie wiem, y, czekałem na awokado, aż coś on tam załatwi, dlatego sobie przemierzyłem całą dżunglę, patrzę, mówię, o, świątynia. No to mówię, dobra, skorzystamy, y, nagrywam, dlatego co ja, czekaj, awokado, jeszcze się tam nie kop, ja zrobię, ja zrobię drewniany kilof.
Ale Ale zombiak!
No to właśnie, zrobię drewniany kilof i mieczyk. Boże, ja tam słyszę, jak ty się...
Hi, ała. To bolało, mam po...
Ja s...
O. O.
Jak ty przetrwałeś, awokado? Normalnie jesteś dzielny, gratulacje. Czekaj, ja tutaj robię narzędzia, nie wchodź tam jeszcze, nie wchodź, nic nie wiesz.
Ale ja tylko, ja tylko otworzyłem, żebyśmy nie musieli kopać. Już jestem tutaj.
Czekaj, jeszcze, jeszcze nic nie rób.
Chcę...
Zaczekaj, aż wi- niech widzowie zobaczą wszystko.
Ej, poczekaj, poczekajcie, muszę... Czekaj, muszę sobie te zmienić czanki na czwórkę, bo miałem na dwadzieścia cztery.
Po co? No kurczę, nie mogę wykopać tego craftinga, co? No, patrzcie, zbugowany... A, bo ty kopiesz! Gościu.
Wejście jest tutaj za mną.
Dobra, idziemy, idziemy za awokados.
Wejście jest tutaj. Tutaj jest wejście do środka, fajnie.
Stój, stój, bo to pułapka.
Ale trzeba, trzeba uważać, bo tu są liczne pułapki.
Wiem. A zobacz, ja znam tajnego sekreta. Widzisz skrzynię?
O,
Co tam jest?
o, złoto kości, ja wezmę złoto.
Nie! Daj mi. Na razie.
Masz, masz złoto i arbuzika na drogę.
I teraz trzeba tutaj coś tam odsunąć, odsunąć, odsunąć. Stało się coś? O kurde!
Co ja zrobiłem? O,
Przeciąłeś linkę. O, jeju!
uważaj, to jest pułapka!
Wiem.
Pułapka! O, Emę, mam Emę.
Dobra, ja mam już... Czekajcie, bo tutaj są strzały. Jakie to są strzały? No zwykłe.
Zbierzmy redstone'a, zbierzmy redstone'a, mamy siedem.
Ała! Jezu, jak to wali! Masakra.
W shaderach, ej, na shaderach to ładnie wygląda redstone, powiem ci.
Może...
Mam shaderki ogólnie. Yy.
Czekaj, a tutaj, ej, tutaj, ej, tutaj mi trochę coś sas.
No ale tutaj już wszystko zebraliśmy.
Bo to jest taki ja.
I chodź, bo ja widzę tutaj łąkę, że jest. Znaczy widziałem.
Poczekaj, poczekaj, bo ja kopię coś, bo...
Jest łąka.
O, dirt.
<laughs> O, dirt, no nie, niespodziewane. Chodź, wyjdź, wyjdź, wyjdź na zewnątrz.
I... Wezmę fajne rzecz. Wezmę sobie fajne rzeczy.
Wyjdź, bo zaraz noc. Wyjdź, bo zaraz... Ej, co? Przecież miałem trzy sztabki żelaza. Czemu mam jedną?
Ja mam, ja mam, ja mam dużo żelaza.
No to daj mi.
Um, ja chciałem... Dobra, um, ty, dam ci żelazo, ja będę miał takie... Tutaj, a ja będę miał dwa emeraldy i redstone'owe zetsunki.
Dobra. Chodź tu, ja ci wykopuję.
Czekaj, bo... A tu jest. A tutaj mi wykopałeś.
Chodź.
O, kamień.
No, masz epokę kamienia. Chodź. Wyskoczyłeś? O, tutaj jestem, za tobą. Chodź. Idziemy tutaj. I łąkę mamy.
Już mi...
Łąkę mamy, co nie? To jest duża szansa na w ogóle zwierzęta.
I wioskę.
O nie!
Ja mam M, więc będę...
Ja już nie mam speeda. Masz arbuzy? Masz arbuzy?
Tak, mam, mam, mam jeszcze jednego arbuzika.
Dobra. No chociaż będę miał trochę speeda.
I zero arbuzików. Mam zero arbuzików.
O nie, już się noc zbliża. A my nawet domku nie mamy.
Ja mam bambus. Ja mam bambus.
O, ja, ja też mam bambus, ja mam dziesięć bambusów.
Ty masz good bambus. Ja mam mało.
Tak, bo jestem panda. Ja, pandy lubią bambusy, wiesz? O, kurcza, kur, kur, kurczaki, kurczaki. Dajcie mięsko.
Ja trzymam... Ja, ja trzymam M, bo M zielone. M, Oliwier lubi zielone.
A no tak. O, krówka, krówka. No chodź tu!
Buka, uka, buka, uka, buka, uka, buka, uga, buga, uga, buga.
Oj, sorry. Krytykala ci zadałem. No jej, jak ona lata! Czy tylko mi ona tak lata u mnie?
Ej, zaraz dednę. Chcę da- Czekaj, muszę zjeść coś surowego.
Zostaw! Chodź, dam ci kurczaka, nie zabijaj. Może się nam przydadzą te krowy. Zostaw! Masz kurczaka. Masz tutaj kurczaka. Ty! Ruiny portalu!
Where? Where? Where?
No, ruiny.
Ty no? Ej, daj mi trochę rzeczy, podzielimy się skrzynką.
No jeśli będzie jakaś słaba, to tak. Ale, ale, ale. Mam miecz, mam miecz, mam miecz. O nie, nara, nara. Szerokie ostrze!
Mam...
Ała! Naprawdę? Oliwier? Naprawdę? O kurczę, o kurczę, o kurczę.
O, dżungla.
Mam cię tepnąć, czy, czy będziemy po prostu tak czekać na ciebie? Bo mogę cię tepnąć. Tepać się można. Może ja zrobię komendę T P A.
Masz moje rzeczy. Ej, masz... Co?
Może ja później zrobię komendę T P A. O nie! Creeper! Creeper!
Okej.
Mogłeś włączyć ki- mo mogłeś włączyć skip inventola.
Rzeczywiście mogłam. No i teraz yy... żyjemy. Ta, ta dżungla jest przeklęta. Dobra, gdzie jesteś, awokados? Daleko? Daleko?
Czekaj, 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 czekaj.
<laughs> No, yy, nie jesteś daleko.
Nie.
Dobra, yy, gdzie ty jesteś, bo chcę ciebie znaleźć. Będziemy, musimy się razem trzymać zespołowo. Gdzie ty jesteś? Awokado! Nie mogę cię znaleźć! Gdzie ty jesteś? Chcę zjeść świeże awokado. Taki już dawno nie jadł. O, pyszne awokado. Dobra, yy, kopiemy drewno, wkopujemy się w ziemię i zamieszkamy chwilę sobie pod ziemią. Co nie? Musimy chwilę...
Chwilę.
Co?
Ja lubię. Daj moje drewno, on mi zabrał drewno.
No to kop sobie.
Czemu gdy nagrywam, to akurat muszę mieć neta jak pupa.
<clears throat> Nie wiem. Prawie zawsze masz.
Bajolko!
<laughs> Co masz? Co?
Bajolko znalazłem.
E, bajorko tam. Nieważne.
Ale bajolko cieplutkie.
Gdzie ty jesteś?
O bab.
Nie uciekaj, musimy się trzymać razem, nie rozumiesz?
Aj.
To znaczy trzymać razem. No i znowu nie mogę cię znaleźć. Awokado.
Słuchaj bajol.
O.
Słuchaj dżunglowego bajolka.
No mam jakieś bajorko, ale takie małe.
Jezu, ja myślałem, że to ty, a to szkielet we mnie celuje.
Mam nadzieję, że cię rozwali, bo wtedy się spotkamy. Dobra. Na których kordach jesteś może?
Chcę ktoś zapas bam... I dedłem.
Awokados. No świetnie, awokado. Dobra. Mm, wkopuję. Czekaj, nie, nie ruszaj się nawet ze spawna. Ja się po prostu jej tepnę. Tepę. E, awokado do panda. I teraz będzie już mniej zamieszania. Dobra. Yy, słuchaj. Yy, ja robię sobie dla nas y, dwa kilofy, wkopujemy się w ziemię i do, przeczekujemy noc po prostu.
Koko. Koko.
Jeśli znowu gdzieś uciekniesz, to cię wywalę z serwa normalnie. Dlatego lepiej nie uciekaj.
Jezu, ja to słyszałem. Ja słyszałem twoją...
<laughs> Wiem. Moja siostra śpiewa sobie awokado from Mexico, nie wiem dlaczego. No, ogarnij się. Masz kilo.
Podaj moje koko! Moje koko to co?
Wkopujemy się!
Jej. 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 Je. No, halo, nie, czemu nie mogę wziąć? Ojej, jaką cofkę miałem dziwną, co nie?
Ja też.
A, czyli lag serwera to był ewidentnie.
Ternosa.
No, bo my na Aternosie tworzymy. Niestety. Nie, nie mamy funduszy na inny serwer. Dobra. Mm. Biorę, robię lepszy kilof, cyk, żelazny. No, <laughs> żelazny, jeju, chciałbym. Kamienny. I kopiemy się, nie kopiemy się jeden na jeden, ale awokado już... Awokado, co ty robisz?
Nie wiem. Szuka. O!
Jaskinię masz?
O! Tak, jaskinia duża.
No to ja idę, ja do ciebie tam idę powoli. Co to wybuchło?
Klipel, boom. Klipel.
Creeper, oh man. Na, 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 na.
E,
A, nara. A, o no, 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 no. A. Ojeju, wybuch. O, żelazo. Żelazo. Naprawdę? Jedno żelazo. Gorzej się nie dało. Fajną jaskinię znalazły się awokados, wiesz?
fajna.
No, bardzo fajna. Jej, mam pochodnie.
Lupak.
Creeper, oh man. Na, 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 na. Nie wiem, ta, ta piosenka jest uzależniająca. Dobra. Oj, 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 oj.
Opuściłeś.
Oha! Wywaliło mnie z serwera. Okej. Super, przepraszamy za lagi, to nie nasza wina X D. E, nieważne. Z czym ty tam się bijesz? Oła. Czy ty mnie zostawiłeś na pastwę? A, awokado, naprawdę. Mam cię tepnąć, dobra. Ostatni raz cię tepam, a potem robię komendę T P A. Bo już to jest naprawdę. Widzę, że ta komenda się przyda. Albo keep inventory. Dobra, po prostu napiszcie w komentarzach, czy chcecie komendę T P A, czy keep inventory true.
Minecraft. Keep it.
Oliwiera zdaniem keep inventory, moim zdaniem T P A. To już wy musicie zagło- zagłosować. Robimy kamienny mieczyk, robimy sobie piecyk i mamy gitesuwę. Naprawdę? Nie mówcie, nie mów, że osta- jeszcze raz ci kurczę szkielet rozwali.
Okej.
Nie, jest, jestem w jaskiniach.
Ale ja mam... Oła! Jeju, jedno serce, bo przez to, że miałem laga, mam jedno serce, co nie? No, zostaw pół serca!
Oskar, a weź wpisz ukośnik M V A N I S H.
Czyli V. A.
J. N V A N S I C H.
Nie wiem, nie, nie ma takiej. Vanish? Ja nie chcę vanisha. A po co ja miałem mieć vanish?
Opa, daj mi opa.
Nie.
Ja ci pokażę, ja ci pokażę, co to robi, daj mi opa.
Po co ci ta komenda? Powiedz co... No to powiedz, co ona robi niby.
Pokażę ci.
Nie, masz powiedzieć.
Czekaj, ustawienia graficzne. Ja sobie dynamiczne światła włączyłem.
O no. Creeper. Oh man. Na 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 na.
I weź sobie, weź sobie. A ty, jest, ty jesteś na Optifine?
Tak. Dobra, ja tutaj się zabudowałem. Lepiej dla mnie. Oj. Dziurka jakaś taka. Nara. Nie ma dziurki. Wika, weź to przycisz. Dobra, mamy żelazko.
Będzie trwał. A ile będzie trwał odcinek?
Tyle ile... Eee, wiecie co, ja chyba bez głosowania ustawiam keep inventory, bo naprawdę... Że jak to było... Inventory? Nie. Co to, jak to się pisywało? Eee,
Ukośnik, ej, napiszę ci.
K? Nie, keep nie, pisze się coś innego. Eee, pisał się... Mm, true, coś tam... True... True... Nie wiem, nie wiem. K, ale weź na tym, na czacie... A, game rule, no właśnie, game rule. Keep, keep, ke, keep, inventory.
Tam po prostu wpisz, ej, wpisz tam keep, ej, wpisz keep i tam ci się pokaże in, keep inventory i tam masz potem true.
True. No. No, cię tepnę ostatni raz tutaj. T P Avocado Man, znaczy pan Avocado Man do Pando Germer, Pando Germer.
Oliwier, mówiłem coś ci, że mam pół serca?
No, ale co się stało?
No bo ty waliłeś!
Ja kopałem się w bajorku, ty mnie nagle tepnąłeś, ty się przede mną kładziesz.
A, T P. Naprawdę, T P też będę musiał ustawić, bo jak widzicie, awokado jest nieuważny w ogóle. Dostajesz za to kara z miecza.
A?
Za, za karę dostajesz z miecza. Twoja kara. Ale chociaż dzięki tobie mam full H P. No, czemu mi...
Przydałem.
Czy ty mi ciągle przeszkadzasz niszczyć węgiel, czy mi się wydaje?
Nie.
To ja nie wiem.
Nie, zobacz sobie.
O kurczę. Nie, ja, ja wolę tutaj raczej się nie kłócić z szkieletem. Dobra, przepalamy. Yy, tylko zrobimy jeszcze jeden piecyk może. Albo i dwa piecyki może. Trzy piecyki mamy. Oliwier, błagam, jeśli jeszcze raz dedniesz. To jest ostatni raz, który...
Keep inventory. Ale nie tepaj mnie.
Okej, nie muszę cię tepać, chociaż to...
Ja chcę, ty będziesz kopać, ja będę kopać drewno.
Dobra, no to kop drewno. Najwyżej później się spotkamy na jakichś wyznaczonych kordach.
Dobra, mam trochę drewna, ja, ja idę, ja idę na, ja idę na ten, ja idę na... Ocelot! Kici, kici!
Kici, kici miał X D. Dobra, dobra.
Kici, kici, kotek!
Robimy. Robimy kill off i robimy tarczę, czyli najważniejszą rzecz, którą najbardziej lubię.
Tak, koko mam, jest dobrze, mam kokosy. <gasps> Melonki! Znalazłem mega dużo.
Nie krzycz, bo normalnie aż cię wycisza. Melo- że melonki znalazłeś. Po co tyle emocji? To tylko melonki. O nie, naprawdę? Jednego żelaza mi zabrakło. O, dobra, już.
Lemonki, Oskar, lemonki to życie.
Chciałbyś. <laughs> Dobra.
Bez lemonków by nie istniał.
Widzisz?
Ej, ale bez lemonków by świat nie istniał, bo przecież lemonek jest okrągły i świat jest okrągły.
Eee, no, zobaczcie.
Nie wynaleziono lemonka, więc gdyby nie wynaleziono lemonka, no to świat by nie istniał, bo lemonek był okrągły i świat jest lemonkiem.
Filozofia Olivera. Dokładnie. Dokładnie, dokładnie. Chodzisz do przedszkola?
Lemonek życie.
To nieprawda! Nie rozumiesz?
Mm, w ogóle ile już odcinek trwa, tak chciałbym wiedzieć tylko. Z czystej ciekawości. <laughs> Ja już przestraszyłem się, że ekran się nie nagrywa. osiemnaście minut, dobra, to jeszcze gdzieś tak do dwudziestu minut i kończymy. Eee,
Do trzydziestu!
trzydzieści, no nie wiem. To, to nie jest live, Oliver.
Wiem, ale fajnie będzie.
Nie, niestety. Kurczę, no nie, znowu mam laga, wywali mnie zaraz z serwa.
Nie, to ja też mam cofkę.
Aha.
Ja nie mogę zniszczyć lemonka.
Aha. Dobra, teraz, bo nie, bo nagle... Nie, no naprawdę, ja będę chciał powstrzymać te lagi później. Najwyżej jakoś. Y, mam cztery, co zrobimy z tego sobie budki. Czyli najbardziej potrzebną rzecz z, dla Minecraftera.
Babci, dziad to tak nie leczyłoby. Jezu. Ej, ja przemierzam dżunglę. Nieskończ... Ta dżungla jest nieskończona.
Nie, nieprawda, no przecież znaleźliśmy łąkę. Ale dedliśmy.
No tak, ale ja, ja poszłam w jedną stronę i ta dżungla się nigdy nie kończy.
Kończy, kończy, zawsze się coś kończy.
Ja idę, ja idę cały czas w jedną stronę. Czy ty sobie już zrobiłeś tą?
Dawaj, creeper, wybuchaj, wybuchaj. Pewnie wybuch i, i tak wybuch.
Ty sobie już zrobiłeś tarczę?
Tak, a co? Nie można?
Znalazłem, znalazłem duże bajorko. Znalazłem duże bajorko.
No jeju, we mnie snajpują te szkielety. Szkielety, ale ten szkielet ma lagi, ale ten szkielet ma lagi, co nie?
Aha. Jezus.
Dobra, po szkielecie. O, w ogóle kości z niego wypadły. Zombie, odsuń się. Dobra, nara. O, już, już czwarty level mam. Niech się zapisze. O, dobra. Czwarty. Oj, oj, oj. Witaj, witaj, Krypcio.
Ja mam zerowy level. Ja mam, ja mam, ja mam trzydziesty level w jedzeniu lemonków.
Witaj, Krypcio. No to akurat to ci mogę przy... Czemu ja tego creepera nie mogę uderzyć? No niby uderzam. O nie, zaraz mnie wywali z serwera. Muszę się cofnąć i tarczy trzymać.
Mam cofki. Świetnie i znalazłem ocean.
No a akurat...
Czy to jest biom?
Aha, ej, ale głupie. Kurde, akurat mi ten włączyło. Czy chcę włączyć funkcję klawisza trwałego?
Jezu, ja takie, czy to, czy to jest biom zimowy? A takie nie, to, le, to jeszcze większa dżungla.
O, mam, ej, mam, mam ten, mam własną ekspiarkę, jej. Mam ekspiarkę mobów. No wybuchaj, creeper. Zabiję ci.
Nie, nie. Ej, nie gadaj, nie gadaj, nie gadaj, że znalazłeś spawnera.
Nie, po prostu tak wyglądało, bo one były tak jakby uwięzione. Nie mogły w ogóle się ruszać i, i jakby to tak wyglądało. Ojeju, jaki lag.
Chwilową, chwilową ekspiarkę bardziej.
Wiem, bo creeper wybuchł.
No Jezu, jakie lagi głupie. Ja może shadery sobie wyłączę, wtedy może będzie lepiej mm, wyłączone.
Ja gram na domyślnych shaderach i mi nie ladży.
Tak? Teraz taki Minecraft jest taki brzydki, fuj, ale nie ladży chociaż. A, a nie, no szczerze nie, dobra, tak samo. Ale może trochę lepiej. Głupi Aternos, naprawdę głupi Aternos.
Czemu mówisz, że Minecraft jest brzydki?
Nie, nie znoszę Aternosa. Oje, ojej, zaraz. O, marche ej, marchewka mi wypadła <clears throat> z tego, <clears throat> z y, zombiaka. Co nie?
No dobra. Oj.
Mm, dobra, ee, wiesz co?
Nie, nie dostanę świetnie.
Mi się wydaje, ej.
Jezu, Oskar, ja tyle już prze...
Mi się wydaje, że możemy skończyć odcinek.
Oskar, powiedzieć ci, na jakich akordach jestem?
Na jakich?
Jestem na x minus czterdzieści i... O.
Ej, za chwilę skończymy odcinek.
Ja
Ja tylko wyjdę na ląd i kończymy odcinek.
mam...
No bo już dwadzieścia minut trwa.
Już nawet nie zna... Już nawet nic nie znaleźliśmy.
Nieprawda, znalazłem żelazo. No to się robi na pierwszym odcinku. A drugim o, spróbujemy ogarnąć diamenty i domek.
A wioska?
No wioskę też spróbujemy ogarnąć, ale to na drugim odcinku. Albo na live'ie. Eee, ja się tylko wykopię na górę i się pożegnam z widzami. Dobra, uwaga, wykopać się trzeba tutaj. Masakra, jeju.
Nie, żebym mogli zobaczyć. Tepniesz się do mnie, żeby mogli mnie zobaczyć?
No dobra, żebyś tylko pożegnał. Dobra, dobra, wychodzimy, wychodzimy, wychodzimy. W ogóle będę musiał zobaczyć I P, bo przez to, że mi nagle się wyświetliła, co nie, ten, ten, jakby klawisz trwały włącz, to nagle się wyświetliło I P serwera, dlatego będę musiał zmienić, żeby nikt nie dołączał X D. E, dobra. Mm, ja w ogóle wyszłam gdzieś w dżungli, mm, gdzie są krowy, dlatego dziwnie, szczerze dziwnie. Może gdzieś się tutaj rozglądnę i zobaczę gdzieś ląd jakiś. E, szybko tylko pójdę.
Ej, ale Oskar, nikt nie dołączy, przecież mamy whitelistę.
A, no tak, dobra, to raczej sorry. To może być pokazane I P. I P to ferajna, teraz kropka net. Przecież mam whitelistę, zapomniałem o tym.
Znalazłem inny biom.
Co?
Weź sobie, ja, ja, ja znalazłem inny biom i, i spadłem i miałem połowę serduszka.
Uuu, a ja znalazłem e, ten, mm, ogólnie, e, Jezu, zapomniałem, Ka kanion, kanion.
Biom brzozowy.
Aha, no chociaż jakiś lepszy niż dżungla, znaczy no, jestem pandą.
Czarna owca? Ej, czarna owca.
Ale rzadkość! Dobra, ja może wyjdę na jakiś taki ładniejszy ląd. Yy... O, czy to jest ląd? Czanki mi się nie wyświetlają. O, dobra. A, wiem czemu czanki mi się nie wyświetlają, bo mam pięć czanków. Ustawmy sobie na razie na trzydzieści. Bo trochę... No jeju, zaraz denny. Masakra. Muszę... Dobra, muszę zjeść zgniłe mięso.
A surowe, a ja surowe mięso.
No świetnie. I od razu dostałem ten efekt, co nie?
No ja na przykład zjadłem dwa surowe kurczaki, nie dostałem efektu.
No co?
Co mi dałeś, pamiętasz?
Eee... Aha, no tak.
Na, na, prze, gdy dopiero ładował się świat i czekałeś na mnie, no to wcześniej mi dałeś dwa kurczaki.
O. Tutaj jest jakieś bajorko, to tutaj się pożegnamy. Bo tutaj jest tak ładnie, szczerze, dlatego się pożegnamy. Tepnę cię.
Oskar, zna, znalazłem mega big zrujnowany portal.
No to czekaj, ja się tepnę do ciebie. T P Pandogermer, Avocado Man. Tak, dobrze piszę? Mam nadzieję, jest dobrze.
Zobacz, patrz jaki gigi. Giga.
Mhm, dobrze, no to tutaj możemy zakończyć y, ogólnie odcinek. E, więc co? Chodź tutaj, ustaw się koło mnie.
Wykop bloki złota, wykop bloki złota.
Ała! Chodź, koło mnie. Ustaw się. Więc co, my się z wami żegnamy. Pożegnaj się z widzami.
A mać, macie mega.
Nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji i, i łapki do góry. I napiszcie w komentarzach, czy, czy ma być T P A, czyli ta komenda, czyli piszemy kośnik T P A, żad A W C D B, no wiecie. Jeśli nie wiecie, to nie piszcie X D. Yy, zostawcie łapkę do góry, subika, a my co? Żegnamy się, pa pa!